Halo, halo, czy nas słyszycie? Siemanko, w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robimy sobie Minecraft Hardcore. Jest to mój pierwszy odcinek na kanale, więc mam nadzieję, że zostawicie suba, lajka oraz oczywiście polecicie znajomym. My się właśnie zrespiliśmy i od razu mamy wioskę. Tylko sobie wyłączę na mapce. O, tam już widzieliście kawałek, więc może się wybiorę, może nie. No, zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Pierwsze co, to może byśmy sobie trochę drzewa zebrali. I już w sumie możemy, tyle nam wystarczy. Zrobimy sobie crafting. I zrobimy sobie podstawowe toolsy. Jakby się ktoś pytał, co to za texture pack, to jest to takie coś. Myślę, że sobie możemy już skopać trochę kobla. I zrobimy, w sumie nie wiem, po co mi ta siekierka była. I zrobimy sobie kamienne. Czy tutaj coś mamy, jakieś ciekawe domki? Tam jedynie możemy pójść.
Możemy wziąć w sumie, kiedyś może się przyda. Na pewno się przyda w późniejszym czasie, jeśli dotrwam. Dobra. Zetniemy sobie jeszcze jedno drzewo. I szczerze mi się wydaje, że możemy się nawet tutaj chwilowo osiedlić, a jeżeli nie na dłużej. Więc sobie od razu ustawię waypointa tutaj. Baza. O, teraz. No daj. Baza. 89, 70, minus 241. Kolor sobie damy ciemno-niebieski, zatwierdź. Gotowe i od razu możemy sobie ściąć i rozmnożyć krowy, żeby mieć już na enchant powoli. Nic nie mamy w pobliżu chyba. O, kowala mamy, nie zauważyłem. Zobaczymy, co będzie w środku. I mamy części seta i to mnie cieszy. Mamy też 7 obsydianu, to zaraz rozpowiem to w sumie. Mamy już połowę seta praktycznie, to sobie też weźmiemy. Plus żelazny kilof, więc jest naprawdę elegancko. Tak sobie to zrobimy i... Dobra, tamtej też dam. Czy mamy tutaj jakąś krowę? Nie, ale widzę trzcinę, z którą możemy sobie zrobić początkowo farmę. Tam też sobie pójdziemy. Tam widzę zatopiony statek, ale czy mi się do tego statka chce płynąć? No nie. Na razie. Szerzej. Tutaj mamy kolejną wioskę, więc możemy się zaraz do niej przejść.
Tamtą trzcinę na razie chyba nie pójdę. Tam sobie zbierałem 19. Jakby ktoś pytał, to co tam?